Dziękuję, pani marszałek. Wysoka Izbo. Pierwsze pytanie. Jaka epidemia, skoro rok temu miesięcznie umierało tysiąc dwieście osób, a teraz umiera tysiąc sto, z czego dziesięć na koronawirusa? Zakłady pogrzebowe bankrutują, bo nakupowały trumien na zapas, słysząc o, o epidemii. Po drugie, jakie wy macie prawo, wy, mówić, oskarżać PiS, że wybory nie były dziesiątego maja? To wyście wyłazili ze skóry, żeby wyborów nie było dziesiątego maja. To wy jesteście za to odpowiedzialni, a nie PiS. Powiedzmy to sobie jasno i otwarcie. A po trzecie, a po trzecie, a po trzecie ja się pytam, ja się pytam rządu, jak można takie, takie ustawy przedkładać? Ja siedzę na tej komisji, siedzę na tej komisji zdalnie, zdalnie czytam, w co drugim, w co drugim punkcie ustawy to nie wiadomo, czy prezydent podpisze tę ustawę, czy nie, to nie można poczekać do diabła jednego czy dwóch dni, aż się, aż się, aż się prezydent podpisze albo nie i, i przełożyć, przełożyć tę, tę ustawę o, o dwa dni. Tylko trzeba było obradować w takiej sytuacji, a jeszcze oprócz tego jakoś opieracie się ustawą, która w ogóle nie istnieje. To się nazywa Prawo i Sprawiedliwość? To wy demolujecie prawo w Polsce. Wy. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. I